Buenos dias, to dzisiaj sobie nagrywamy grę My Christmas Tree Decoration. Dokładnie tak. To jest podobno symulator ubierania choinek. Tutaj mamy, widzicie, choinki o różnych kolorach. No i link do tej gry macie w opisie. No i w każdym odcinku sobie ubierzemy choinkę o innym kolorze. Najpierw sobie ubiorę tą zwykłą zieloną, potem może jakąś białą tą. I teraz weźmiemy sobie jakieś lampy, to są lampki. Chociaż gra się może wydać trochę nudna, ale to jest taki symulator cho- ubierania choinek. Ja tą grę lubię. I teraz na przykład można sobie gwiazdkę tutaj, kartkę, ok, skarpetę. Jak chcecie, żeby był live z, z Christmas Night Shift, to piszcie w komentarzach, że chcecie. I oczywiście zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Jeśli jesteś tu nowy, to zasubskrybuj mój kanał, bo warto. Jeśli mnie nie zasubskrybujesz, to dostaniesz rózgę. X D. <laughs> Przepraszam. Trochę mi się odbiło. Szukamy tutaj jeszcze innych dekoracji. O, tutaj na przykład. Jakieś oczywiście bombki. Też. To tutaj też. To już ubieramy. I to też. Bardzo ładnie wygląda. Ślicznie mi to wyszło. No powiedzcie mi, moi drodzy, piękna choinka jest naprawdę. Wzrusza mnie to. Mogę to... Niech tak będzie już. Bardzo ładna choinka, piękna. Prezent już sobie odłożę tutaj. Że znaczy, że już tutaj gwiazdor przyszedł. Też. Misiu. Pod choinkę. Tu jeszcze jest prezencik. Ten jeszcze wezmę sobie tutaj dam. To mnie brałem, więc niech tu będzie. To odłożę tutaj. To sobie też odłożę choineczkę. Taki bałwanik.
No powiedzcie, moi drodzy, bardzo ładna choineczka. Bardzo ładna. Oczywiście, jak chcecie sobie pograć taką grę, to link jest oczywiście w opisie tej gry. Bardzo ładna mi wyszła. W kolejnym odcinku sobie ubierzemy choinkę, o, na przykład białą sobie ubierzemy, a potem w różnych kolorach sobie ubierzemy. No to tyle. Pa.